Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra w budowanie takich węży, smoków, Coatlu, ko-, Coatl. I jest to gra od dziesięciu lat, od jednego do czterech osób i na trzydzieści sześćdziesiąt minut. Z góry przepraszam, że być może źle wymawiam tę nazwę. Będę głównie używała określenia, że są to węże. W pudełku mamy instrukcję, planszę zasobów, która jest przy okazji również planszą punktacji, bo taka jest na odwrocie właśnie ta plansza i będziemy liczyć tutaj punkty. Mamy tutaj karty proroctw i mamy pięćdziesiąt cztery karty proroctw w pięciu kolorach. Niebieski, zielony, żółty, czarny i czerwony. I tak wygląda rewers tych kart. Tutaj mamy planszę graczy, cztery plansze graczy, żetony ofiary w kolorach graczy i karty świątyni. Tutaj jest taki rewers i mamy piętnaście kart świątyni różnego rodzaju. I tutaj przechodzimy do naszego węża. sto pięćdziesiąt fragmentów, takich elementów naszego koatlu. I tutaj mamy ciało, znacznik pierwszego gracza, taki piękny płócienny woreczek, który nam symbolizuje, że będą tu znajdowały się ciała od naszego węża, ogony i również piękny płócienny woreczek oraz głowy naszego węża, smoka i piękny znowu płócienny woreczek na nasze głowy. I z tych woreczków będziemy losować nasze części ciała do naszego węża. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Naszą planszę zasobów wykładamy na środku pomiędzy graczami. Losujemy we wskazanych miejscach głowy. Tutaj są właśnie głowa, ogony i kawałki ciała naszego węża. I tutaj mamy zawsze dwa kawałki ciała do zabrania, jeśli byśmy się na nie zdecydowali. Tasujemy również nasze karty proroctw i wykładamy sześć kart proroctw, żeby były dostępne. W zależności od tego, jakim jesteśmy graczem, otrzymujemy również karty. Pierwszy gracz otrzyma na rękę trzy karty proroctwa, drugi gracz otrzyma na rękę cztery karty proroctwa, trzeci gracz otrzyma pięć kart proroctwa, a czwarty gracz otrzyma sześć kart proroctwa. Otrzymują również plansze, każdy w swoim kolorze oraz nasze znaczniki, ale przy pierwszych rozgrywkach zaleca się, żeby nie korzystać z tych żetonów przy pierwszych rozgrywkach. To jest znacznik pierwszego gracza i czerwony będzie właśnie pierwszym graczem. Jeszcze każdy otrzymuje jedną kartę świątyni, która będzie zakryta i będzie stanowiła osobisty cel właśnie każdego gracza. I my, i naszym zadaniem jest właśnie dążyć do tego celu. I tutaj jeśli spełnimy właśnie pierwszy cel i nasz wąż będzie się składał z tylu samo czerwonych części, jak i żółtych, to dostaniemy trzy punkty. A jeśli dodatkowo jeszcze ten nasz wąż będzie miał dwanaście części, to otrzymamy siedem punktów zgodnie z tą kartą. I to jest osobisty cel pierwszego gracza. Tutaj drugi gracz będzie niebieski i ma też swoje żetony, ale nie wiadomo, czy będziemy ich używać właśnie w tej pierwszej rozgrywce pokazowej. I tutaj on ma taki cel, że jego wąż nie może się składać z czerwonych elementów. Natomiast musi mieć tyle samo niebieskich i tyle samo zielonych. To jest jego drugi cel. I takie karty mamy do zrealizowania. Tutaj mamy jeszcze karty świątyni podzielone na dwa stosy odkryte. I te cele również możemy realizować, bo to są nasze cele wspólne świątyni. I jeszcze sobie oczywiście szykujemy te nasze woreczki, w których będziemy mieli te wszystkie części naszego węża i będziemy losować właśnie części węża z tych woreczków. W swojej turze gracz może wykonać jedną z trzech możliwych akcji do wykonania. Jedno, jedno z nich to jest zabranie które, jakiejś części naszego węża tutaj na swoją planszę. Drugą możliwą akcją do wykonania jest zabranie sobie kart proroctw. I możemy wziąć ich tyle, ile chcemy, ale nie możemy przekroczyć limitu pięciu kart na ręce. A więc skoro pierwszy gracz zaczyna z trzema kartami na ręku, to w tym momencie mógłby wziąć sobie tylko dwie karty proroctw. Czyli przykładowo pierwszy gracz chciałby sobie zabrać tę kartę na rękę oraz jeszcze w ciemno, oraz jeszcze w ciemno weźmie sobie jedną kartę na rękę, żeby mieć pięć kart na ręce maksymalnie. I trzecią możliwością do wykonania jest złożenie swojego węża, naszego koatulu. I tutaj mamy właśnie jakieś elementy już na naszej planszy. Nie musi być cała zapełniona plansza, żeby móc sobie złożyć swojego koatla. I po prostu będę chciała zgodnie z moją kartą, czyli przykładowo zgodnie z tą kartą, bo tutaj mamy warunki, że jeśli będę miała żółty, niebieski, żółty, niebieski, żółty, niebieski trzy razy, to dostanę aż pięć punktów według tej informacji. Więc będę przykładowo chciała sobie ułożyć tutaj ogon, następnie niebieski element i następnie znowu żółty element. I mogę się w tym momencie wstrzymać, czyli mogę w dalszym ciągu budować mojego koatulu, jak tylko zdobędę odpowiednie części węża. Czyli mogę zaprzestać właśnie na takim momencie, mogę nawet wyłożyć sam ogon, to już ode mnie zależy i to też jest już kolejny nowy wąż. Tylko warunek jest taki, że następnym razem możemy rozbudować już istniejącego węża albo stworzyć nowego węża. Ale jeśli mamy już dwa nieukończone węże, to nie możemy zaczynać trzeciego węża. Czyli nie możemy wykonać tej akcji składania, jeśli mamy już dwa nieukończone węże. Czyli nie mogłabym teraz rozpocząć jeszcze kolejnego jakiegoś tam trzeciego węża, bo to, by nie, nie, bo to nie miałoby sensu i zgodnie z zasadami możemy mieć dwa rozpoczęte węże. I właśnie w momencie, kiedy my takiego sobie węża składamy, wykładamy kartę proroctwa właśnie koło tego naszego węża i to będzie nam mówiło, że my spełniamy ten cel. I tutaj rzeczywiście już raz spełniliśmy ten cel, czyli otrzymalibyśmy już jeden punkt. Ale w dalszej części rozgrywki, dopóki nie ukończymy naszego węża, czyli musielibyśmy mu tutaj dać jakąś głowę, to do tego momentu jeszcze możemy rozbudowywać naszego, naszego węża i będziemy mogli na przykład zdobyć więcej punktów, czyli na przykład trzy albo pięć punktów. To wszystko zależy od nas. W każdym razie możemy mieć tylko dwa rozpoczęte węże i za każdym razem, jak właśnie rozpoczynamy takiego węża, którego wykonujemy, to układamy również jakąś kartę proroctwa, którą realizujemy za pomocą tego węża. I przy takim wężu mogą być maksymalnie cztery karty proroctwa. Czyli tutaj bym mogła jeszcze trzy inne karty ułożyć i też byłoby dobrze. Ważne, żeby ten nasz wąż odpowiadał celom, które są przedstawione na karcie. Żeby się utrwaliło, to przypomnę, że możemy mieć nie więcej niż dwa nieukończone węże. Aby ukończyć węża, musi on mieć jedną głowę i jeden i jeden ogon i co najmniej jeden segment ciała. Wąż nie może być wykorzystany do zrealizowania identycznych kart proroctw. Czyli mogą to być podobne cele, ale nie takie same. Żeby ukończyć naszego węża, potrzebujemy co najmniej jednej karty, czyli tak jak w tym przypadku mamy jedną kartę niebieską, ale możemy mieć również maksymalnie cztery karty proroctwa, które pozwolą nam zapunktować za naszego węża. Raz umieszczonych fragmentów naszego węża nie możemy przenosić ani usuwać. Nie można też, nie można też łączyć dwóch węży ze sobą, czyli na przykład będę miała jakiegoś tam węża i, i teraz bym miała kolejnego i bym na przykład chciała go połączyć. No nie mogę zrobić takiego ruchu, nie można łączyć dwóch węży ze sobą. Ewentualnie rozpoczynamy drugiego, ale nie może być tak, że mamy jakieś dwa węże i potem chcemy je połączyć. No nie możemy zrobić takiego ruchu. Jeśli się zdarzy, że będziemy chcieli ukończyć jakiegoś węża, którego budujemy, to musimy w tym momencie zagrać jakąś kartę proroctwa. Więc jeśli nie będziemy w stanie zagrać jakiejś pasującej karty, to nie możemy wykonać ruchu ukończenia naszego węża, ale w momencie właśnie ukończenia naszego koatulu możemy właśnie wykładać karty proroctwa i może tych kart być nawet cztery. Ważne, żeby spełniały warunek i tak samo w tym samym momencie możemy spełniać naszą kartę świątyni. I patrzymy, ile właśnie tych celów zrealizowaliśmy. I tak samo patrzymy na te nasze wspólne cele. Je również należy realizować, żeby otrzymywać dodatkowe punkty. Jeśli chodzi o te nasze żetony ofiary, to zaleca się, żeby nie grać przy pierwszych rozgrywkach właśnie z tymi żetonami, ale jeśli chodzi o ten żeton, to no, on oznacza, że dobieramy z odpowiedniego woreczka wybrany przez siebie jedną głowę, jeden ogon lub dwa segmenty ciała, a następnie uzupełniamy wszystkie puste pola na planszy zasobów. Czyli jest to ciekawy żeton. Jeśli chodzi o ten żeton, to mamy tutaj wgląd w przyszłość, czyli odrzucamy wszystkie karty proroctwa z odkrytych zasobów i wykładamy w ich miejsce nowe z talii. Następnie odrzucamy dowolną liczbę kart z ręki i wykonujemy akcję wybierz karty proroctw. I to jest właśnie ten żeton. Czyli jakby to wyglądało, że sobie tutaj usuwamy te nasze karty, które nam nie odpowiadają, wykładamy nowe sześć kart i przy okazji sobie dokonujemy wyboru właśnie tych kart, czyli wykonujemy naszą normalną akcję, że sobie zabieramy na przykład trzy karty na rękę albo dwie karty na rękę, tak żeby mieć pięć kart na ręce. Ostatni żeton to jest powinność kapłana. Bierzemy na rękę jedną z odkrytych kart świątyni i gdy ukończymy naszego węża, możemy zrealizować tę osobistą kartę świątyni zamiast wspólnej karty świątyni. Czyli przykładowo będę chciała użyć tego żetonu i zabieram sobie ten cel i nie chcę, żeby on był wspólnym celem, tylko to będzie mój osobisty cel i tylko ja będę mogła spełnić właśnie ten cel karty świątyni. Koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy ukończył swojego trzeciego węża.
lub gdy w zasobach ukończyły się segmenty ciała i nie ma zarówno na planszy, jak i w woreczku naszych części węża, czyli mamy takie dwa przypadki, kiedy może się zakończyć gra. Jeśli koniec gry został wywołany przez gracza, który uko-, ukończył swojego trzeciego węża, wszyscy pozostali gracze rozgrywają ostatnią turę w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara. Jeśli w kolejności rozgrywania tur jesteś za graczem, który wywołał koniec gry, możesz wykonać do dwóch akcji w ostatniej turze. Jeśli jesteś w kolejności rozgrywania tur przed graczem, który wywołał koniec gry, w ostatniej turze wykonujesz tylko jedną akcję. Natomiast jeśli koniec gry zostanie wywołany z powodu wyczerpania się segmentów ciała węża, kontynuujemy grę, aż wszyscy gracze rozegrają taką samą liczbę tur. I następnie każdy gracz rozgrywa swoją ostatnią turę. I przechodzimy do punktacji. Jak mogłaby wyglądać nasza przykładowa rozgrywka? Zaczynamy od pierwszego gracza i on będzie chciał sobie zabrać te dwie części ciała i kładzie sobie tutaj w takich kwadracikach. Teraz drugi gracz, on ma taki cel, że nie może brać czerwonych elementów, ale też patrzymy na te karty, które tutaj są i on będzie chciał również sobie wziąć jakieś części ciała, czerwony ogon i kładzie sobie tutaj u siebie. I teraz znowu pierwszy gracz i weźmie sobie te, bo tam mu będzie pasowała. I to jest cała jego tura. To teraz drugi gracz i on będzie chciał sobie zabrać tutaj te dwie części i kładzie u siebie. I teraz znowu pierwszy gracz zabierze sobie zieloną głowę i układa. A jeszcze tutaj mieliśmy wyłożyć właśnie kartę. Jak tylko zabieramy, to wykładamy. Teraz drugi gracz będzie chciał sobie zabrać żółty i czarny. A pierwszy gracz będzie chciał sobie zabrać znowu ten czerwony i czarny. I teraz drugi gracz sobie zabierze żółty ogon do siebie. A pierwszy gracz będzie chciał zabrać sobie tę kartę. I już teraz już ma pięć na ręce kart. I teraz drugi gracz, no już ma tylko dwa miejsca, a więc zabierze sobie ogon. Z racji, że się wyczerpały ogony, to uzupełniamy całą naszą planszę. Ponieważ zawsze uzupełniamy naszą planszę zasobów, gdy wyczerpią się albo głowy wszystkie, to wtedy uzupełniamy całą planszę, albo uzupełniamy naszą całą planszę, gdy wyczerpią nam się te części ciała po zewnętrznej stronie. Nam się wyczerpały głowy i ogony, a więc uzupełniliśmy całą planszę. Teraz pierwszy gracz sobie zabiera zielony i żółty. Teraz drugi gracz będzie chciał ułożyć swojego COATL i wykłada tę kartę i zacznie sobie od czerwonej głowy i da niebieskie ciało. I na razie może na tym zakończyć, ale zwolnił sobie przynajmniej miejsce. I teraz pierwszy gracz i on również będzie chciał zacząć swojego węża. No i pierwszy gracz jak najbardziej wystawił sobie tę kartę, jak najbardziej pasuje tutaj, bo mamy dwa ele-, bo mamy dwa elementy zielone i dwa elementy czerwone. Teraz drugi gracz sobie zabierze oczywiście ten niebieski i czerwony, bo będzie chciał rozszerzać tego swojego węża. A pierwszy gracz będzie chciał sobie właśnie zdobyć czerwone elementy, więc tutaj sobie zabierze te dwa kawałki ciała czerwone. I tutaj właśnie sobie rozbuduje w kolejnym ruchu drugi gracz swojego węża. I tutaj mamy czerwony element i niebieski element. I to już oznacza, że dwa razy spełniliśmy ten cel, czyli już mamy trzy punkty, a możemy mieć jeszcze więcej punktów, czyli pięć. Teraz pierwszy gracz sobie zabierze czarny ogon, przyda mu się do kolejnego węża, a drugi gracz tym razem weźmie sobie niebieski i żółty kolor. Czerwony gracz będzie chciał rozpocząć następnego węża i zacznie od ogona, a następnie da dwa elementy czarne, czyli razem mamy trzy elementy czarne, czyli znowu spełniliśmy kolejną kartę i mamy ją tutaj. Jak uda nam się dwa razy spełnić ten cel, to będziemy mieli aż siedem punktów, czyli bym musiała kolejne trzy czarne elementy dołożyć do tego węża. A teraz mamy właśnie drugiego gracza, który sobie również rozpocznie kolejnego węża. Tutaj ma czarny element, zielony i on będzie pamiętał, że chce zrobić tę kartę, czyli musimy w takiej kolejności powkładać nasze elementy. Pierwszy gracz dołoży sobie jeden czerwony element, bo tutaj mu brakowało właśnie tego elementu czerwonego. I już jest w stanie wykonać tę kartę i tę kartę, także dostanie dziesięć punktów. A drugi gracz, tutaj ten zielony i żółty. Czyli jak widzimy, gra wydaje się prosta, natomiast no nie zawsze pasują nam te elementy naszego węża. Czasami nie wiemy, jakie cele realizować, bo chcielibyśmy zrobić wiadomo wszystkie, ale nie jest to takie właśnie łatwe, bo czasami jeden cel wyklucza drugi, albo po prostu musimy wtedy duże te węże budować, a boimy się, że drugi gracz szybko zakończy rozgrywkę i to jest właśnie taki mały minus tej gry, że jak ktoś będzie się nie starał w tej grze i będzie chciał zrobić małe, krótkie węże, takie, żeby tylko jedną kartę zagrać, no to wtedy rozgrywka może się szybko skończyć. Ale jeśli wszyscy będziemy się starać w grze, żeby wykonywać jak najwięcej tych kart proroctw i tych kart świątyni, to wtedy rozgrywka może być naprawdę przyjemna i ciekawa. Takie fajne kombinowanie, że dopasujemy sobie zgodnie z kartą nasze elementy węża, budujemy te węże, patrzymy, jakie mamy karty, albo jakie karty możemy sobie zabrać, które nam pasują. Także takie lekkie kombinowanie mamy w grze o naszych smoko wężach. Jeszcze tylko pokażę przykładowe punktowanie za węża, gdy mamy aż cztery karty wyłożone, a jest to jak najbardziej możliwe. I tutaj mamy trzy punkty, bo są trzy kawałki czarne koło siebie. Tutaj mamy czarny kawałek, nieskończoną ilość, tyle ile chcemy czerwonych, ale zakończone zielonym kawałkiem ciała. I jak najbardziej mamy tutaj ten cel zrealizowany jeden raz, czyli znowu dwa punkty tym razem. A tu mamy żółty, niebieski, żółty, niebieski i ten cel mamy zrealizowany dwa razy, czyli dostajemy trzy punkty. I tutaj jeszcze mamy ostatnią kartę, że mamy trzy zielone elementy koło siebie i jak najbardziej mamy trzy elementy zielone koło siebie. I byśmy tyle właśnie dostali punktów, gdybyśmy wyłożyli te karty, a nasz wąż wyglądałby w ten sposób. Zrealizowalibyśmy oprócz tego jeszcze cel naszej świątyni, bo mamy tyle samo elementów, ile żółtych w naszym wężu, czyli tutaj dwa elementy czerwone i dwa elementy żółte.
I sprawdzamy jeszcze, czy ma dwanaście elementów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Jak najbardziej. Nasz wąż ma dwanaście elementów, czyli również nawet ten cel spełniliśmy, więc naprawdę byłoby to super zagranie, gdybyśmy w ten sposób wykonali naszego węża. I w ten sposób właśnie gramy w tej grze, żeby zdobyć jak największą ilość punktów. Ale tutaj jeszcze się przenieśmy na karty nasze wspólnego celu. No nie ma, nie mamy tyle samo zielonych co żółtych, bo zielonych mamy trzy, a żółtych mamy dwa. I nasz wąż składa się z czarnych elementów, czyli tych kart wspólnych nie spełniliśmy, ale jak najbardziej spełniliśmy swoją świątynię osobistą i jeszcze dodaliśmy aż cztery karty do naszego węża i zyskaliśmy dużo punktów za pojedynczego węża. Dziękuję za uwagę, a to była gra COATL.